Siemano, witajcie. Transporty, można powiedzieć, wymieniają się praktycznie cały czas na polu. Dzisiaj z Łukaszem jeździmy we dwoje, ponieważ mamy no praktycznie drugi koniec miasta, jeżeli chodzi o wywóz zboża z tej działki. W związku z czym jedna osoba by po prostu tego nie ogarnęła, bo trzeba na bieżąco zrzucać. Jak się tylko zrzuci, przyjeżdżać na pole, bo praktycznie za chwilę będziemy sypać kolejny zbiornik.
Cześć wam wszystkim, z tej strony Łukasz i Sebastian. Sebastian, ty to jesteś chyba na wszystkich odcinkach. Po 3 dniach wróciłem do transportu. Dziś skończyłem z samego rana baloty. Niecałe 700 sztuk balotów zrobiłem słomę i to nam starczy. Akurat tak do sztuki w zeszłym roku. Teraz też tam jeszcze mamy zapasy z innych lat, więc może nawet jak zabraknie, to się weźmie. Zobaczcie, jak ładnie ściernisko wygląda. Ogólnie mamy średnią około 7 ton pszenic wszystkich, nie? Na razie, tak się to przy... Ile już jest skoszone? To jak to będzie skoszone, to będzie jakieś 60 hektarów. Nie, no trochę więcej będzie. 70 hektarów jak te pole skosimy i na razie średnia jest koło 7 się zakręca. Czy to pszenica po pszenicy, czy pszenica po rzepaku. My tak, ja to łącznie już to mówię. A rekordy były miejscami nawet 12 ton sypnęła. No a miejscami wiadomo, jak po braku wody na słabych ziemiach, no to też, ale nie ma co narzekać, naprawdę. I nikt mi tutaj nie zabroni mówić prawdy, bo rzekomo walczycie z suszą, ale przecież to jest bzdura. Nie, Sebastian?
No.
Pokaż tą pszenicę. Zobaczymy, czy ona będzie miała parametry, bo spadła ulewa niedawno, więc mam nadzieję, że białko jeszcze trzyma. No jest na pewno sucha, drobna widać. Ciężar swój ma, bo one przyczepy faktycznie są napełnione. Także więc... A skąd ty, Sebastian, jesteś między Turek a Konin, tak?
Tak.
No, Sebastian stamtąd przyjechał popatrzeć, jak się na zachodzie pracuje. No tak samo w sumie jak w każdej części Polski.
Kolejny, słuchajcie, dzień zmagań z pszenicą. Na szczęście pogoda idzie z nami ręka w rękę, choć coś tu próbuje się co nieco zachmurzyć, jakieś chmurki się pojawiają, tam na horyzoncie też jakby ciemniej, ale jeszcze z tego żadna kropla nie spadła i mam nadzieję, że tak zostanie. Mam aktualnie sobotę, 30 dzień lipca i można powiedzieć, że już częściowo połowę pszenicy mamy za sobą, czyli jestem zadowolony, bo nawet jakby teraz jakiś deszcz popadał, to już człowiek jest spokojny, bo część zapasu ma już schowane pod swoim dachem w magazynie, I możemy być spokojni, jeżeli chodzi o parametry. Bardziej martwi mnie to, że nie możemy się z tym materiałem pomieścić, ale to tylko działa na plus w tym momencie, także ja jestem z tegorocznych plonów jak dotąd zadowolony.
Ogólnie w małej miejscowości, jakim jest Drawno, jakieś 3000 ludności tu mieszka. Gmina ma 5,5 tysiąca. Mamy jeden market słynny i drugi jeszcze słynniejszy. No i taki sam mamy po drugiej stronie miasta. Mamy jeszcze swoje lokalny jeden market, który jest tutaj od lokalnego rolnika. No, także więc wyobraźcie sobie i powiem wam, ja może rzadko jeżdżę, gdy żona była w szpitalu, to trochę częściej, ale jak pojawiły się soboty, to wszystkie te takie kolejki potrafiły być, że nie można było utrafić czasu, gdzie nie ma ludzi, tak? No bo wszyscy, no a tu w sobotę to już w ogóle. Wieczorem to już nie ma co kupować, bo już wszystko wykupione, no to jest też... I wtedy, no, w okresie wiosennym tak turystów nie było jak teraz, no teraz to już nie wiem, czy w ogóle. No Drawno jest ogólnie, mówię, miastem turystycznym, od dziecka jeżdżę, od dziecka tymi drogami się tutaj poruszam. Taki można powiedzieć trochę krajoznawczy. No tutaj głównie są spływy, tak, i ludzie przyjeżdżają też dobrze się pobawić i też na te spływy, tak. Są tu firmy, które przywiozą, odwiozą, w jakim stanie by nie byli, takim zabiorą, tak. Także więc tutaj jest wszystko. O, Andrzej, o, tak, Andrzej. Już sobota się zaczęła u co niektórych, a jest dopiero 16. Widać to po bocznych tych lasach. O, koleś mi mówi, cześć. Widzicie, dzieci jakie są miłe, pokazują ręce. A czasem miło się przejeżdża przez naszą miejscowość. No, tak to wygląda. Mamy aptekę oczywiście. Dom towarowy, jakby tutaj kiedyś, jeszcze pamiętam, mi się mogłem ubrać i zabawki kupowali mi rodzice i była na dole kawiarnia. No, także więc tu mamy te nasze rondo. A tu się jedzie do nas dużo, wiele ludzi się pyta, jak dojechać do nas. No właśnie rondem i w lewo. Przy kościele, o, który się cały czas remontuje. Ogólnie zimno jest dzisiaj, więc po co mi ta klimatyzacja? No tutaj i prosto.
Mamy tutaj taki krajoznawczy. Ogólnie długo nam nie zajęło, nie? Akurat fajnie poszło tam. Już godzina już trochę późniejsza, bo jest... Która? No 17 już, kto miał iść na grilla, pewnie już poszedł. Kto nie zdążył, to na pewno teraz jest dokupować, więc zaraz to wszystko ucichnie. No zobaczymy, jak będziemy w nocy wracać, a tam na pewno się będzie dużo działo, bo mówię, jest sobota, a nigdy się nic nie było tak, żeby w nocy nic się nie działo. Pszczewko, numer budynku, Pszczewko 0,5, proszę. Oznakowani jesteśmy, także więc. No i teraz tu jest nasza droga. Drogę walczyliśmy wiele lat. Praktycznie ta droga uratowała nasze gospodarstwo, gdyż w sezonie zimowym nie wolno, bo w ogóle nie była funkcjonalna. Mleko nie chcieli nam odbierać. My nie mogliśmy się poruszać. Więc no naprawdę dobra infrastruktura drogowa. Po części jest sukcesem naszego gospodarstwa też ta, bo no jest rewelacja. Tu jakbyście sobie pomyśleli, co tu było wcześniej, to za głowę byście się złapali, tak? No i też dużo ludzi chodzi tą drogą, tak? Spaceruje wokoło jeziora, więc... No właśnie tam stoi taki kamper. Bardzo dużo tych kamperów w tym roku się pojawia, obcych, tak? Z ludźmi nie można się dogadać. Stawiają jak stawiają. Ten akurat zapytał się, czy może, ale tam mieliśmy taki, co się nie pytają. Wjeżdżają na pole, bo po prostu myśleli, że jest tu wolne. Dobra, dojeżdżamy do naszych bram. Myślę, że to tyle w takim krótkim sprawozdaniu. Ja myślę, że zrobimy z Zenkiem takie podsumowanie żniw. No jeszcze nawet półmetka nie mamy, nawet nie ma co myśleć o końcu. Ale w którymś momencie zrobimy, powiemy, czy jesteśmy zadowoleni, co żeśmy zrobili, żeby być zadowolonym, czy sypało jak chcieliśmy, czy... No, tam mamy żmikę, hala praktycznie zaraz będzie pełna, myślę, że te pole dopełni ją, a jak nie te pole, to jutrzejsze pole dopełni ją. Zostało nam jeden silos. Pusty jest, drugi jest troszeczkę rzepaku, jest taka myśl, żeby ten rzepak z trzeciego silosa, żeby były dwa puste, wywieźć do znajomego na przechowanie. No tylko, że to trzeba jutro zrobić samego rana. No, człowiek jest zmęczony nawet.
Horsz, owijarka odkryta, zaraz tamta przyjdzie do odkrycia. Horsz nie będzie przykrywany, bo ja to co elektryczne to ja pościągałem. No niestety, no, ten hangar przeznaczyliśmy, ten stary dla bydła, no i nie mamy pomieszczeń. Musimy się zastanowić, co dalej, tak? Bo to już naprawdę nie jest fajne, że maszyny gdzieś muszą stać przykryte.
No i tak przy okazji, słuchajcie, bo rzadko kiedy mam możliwość nagrać coś pod halą. Zazwyczaj jak jestem w transporcie, to zostawiam tylko przyczepę do wysypu. Dzisiaj aktualnie jeździmy właśnie z Łukaszem we dwoje, także mam chwilę, wrzucam aktualnie, więc coś wam mniej więcej opowiem, jak to wygląda tutaj pod halą. Dużo osób kiedyś pytało, co my mamy za żmijkę. Już wam dokładnie mówię. Jest to Top Metal, producent bodajże w Rogorzewie. Średnica tej żmijki to, jak dobrze pamiętam, 200 albo 250. Chyba 250 tutaj jest. Teoretycznie na godzinę powinna przerzucić około 30 ton, więc ciężarówkę bez problemu jesteśmy w stanie załadować. Do tej żmijki widzicie z przyczepy przygotowane wsypy. Ładnie się tutaj wszystko sypuje, no i żmijka rzuca dalej. Ona ma ten atut, że ma bardzo daleko wysunięty przód. Tam mu jeszcze dorobiliśmy taką rynienkę, więc praktycznie o metr dalej jeszcze jest w stanie rzucić. Pytanie, no czemu nie podrzucamy tego ładowarką? No dlatego, że osypuje nam się i tak już dość sporo na blachę, a jak napiera duża masa na blachę, no to jesteśmy w stanie ją nawet wypchać, dlatego żmijka jest tutaj idealnym rozwiązaniem, bo to, co ma się osypać, to się osypie, a jesteśmy w stanie w miarę do góry ją nasypać. Oczywiście błędem jest to, że nie ma tutaj murków oporowych, chociaż na te 1,5 metra, bo na pewno byśmy nasypali tutaj więcej. Ogólnie rzecz biorąc, już trzeci rok się do tego przykładamy, żeby te murki zrobić i nici z tego wychodzą. Cały czas coś innego jakby jest priorytetem ważniejszego i się człowiek zawsze mówi, a jakoś to będzie. No w tym roku będzie problem, bo już praktycznie mamy zasypane 3/4 hali, a tak naprawdę jesteśmy na połowie koszenia pszenic. Hala ma 400 metrów kwadratowych, także niby dużo pod kątem gabarytowym, ale jeżeli chodzi o zgromadzenie zboża, powinniśmy tutaj średnio zmieścić około 600 ton pszenicy. Tyle przynajmniej w latach ubiegłych udało się zmagazynować. Także widzicie, taka relacja właśnie z hali, jak to w ogóle u nas wygląda.
Słuchajcie, kurzy się za kombajnem i to całkiem sporo, a to może oznaczać tylko jedno. Mamy bardzo suchą pszenicę. Wilgotność kształtuje się między 12 a 13%, tyle wskazuje wilgotnościomierz w kombajnie oraz wilgotnościomierz stacjonarny, przenośny, którym korygujemy też to, co kombajn podaje, bo nie zawsze kombajn pokazuje prawdę, więc tą korekcję co jakiś czas warto wprowadzić, szczególnie wtedy, kiedy zmieniamy odmianę, bo każda odmiana jest oczywiście inna i to taki ma swoje po prostu mankamenty, ale no to już wiadomo, że trzeba mieć w głowie, że gdzieś ta wilgotność może iść na korzyść lub niekorzyść na tą chwilę. Jak widzicie, staramy się sypać każdy zbiornik w locie. No to nam oczywiście pozwala zaoszczędzić czasu, jakby oszczędzić też paliwa, no bo jakby nie patrząc, kombajn w tym czasie, co mógłby się zatrzymać, on cały czas jedzie i kosi i dodatkowo wysypuje na przyczepę. To jest taki pozytywny atut całej tej zabawy. Tata ogarnął sobie już GPS-a, daje sobie z nim naprawdę świetnie radę, więc na obecną chwilę podczas wysypywania jedziemy takie dobre 5,5 na godzinę nawet, czyli powiem wam, że naprawdę dość dobry wynik. Co mogę więcej powiedzieć? No John Deere może jechać z tą prędkością, jemu tutaj nic nie będzie groziło, nie gubi. Zostało to jakby skorygowane, sprawdzone, więc tą prędkość przetestowaliśmy sobie, jest już ona wyrobiona. No i tata jako już doświadczony operator świetnie sobie daje z tym radę. Ja mam też tutaj GPS-a uaktywnionego, więc widzicie, nawet nie kieruję kierownicą, mam cały czas stały odstęp i kontroluję tylko, aby za szybko się gdzieś nie oddalić od rury wysypowej, chociaż to już jest w zadaniu kombajnisty, bo my mamy ustaloną stałą prędkość i tutaj w zasadzie on już powinien sobie dozować, czy może jechać szybciej, wolniej, tak żeby na tą przyczepę usypać odpowiednio i żeby nie było przesypanego materiału. On jak teraz tak jedzie kombajnem, to robi około 3 do 3,5 hektara na godzinę, więc wydaje mi się, że naprawdę jak na ten header przy wydajności 7 ton z hektara, bo mniej więcej ta pszenica tutaj tyle sypie, jest naprawdę całkiem, całkiem dobry i fajny wynik. Więc jakby nie patrząc, 3 godziny możemy zrobić 30-35 hektarów. Tfu, 3 godziny, 10 godzin i możemy zrobić 30-hektarową działkę, czyli mniej więcej tyle, co tutaj jest. I taki jest plan, aby ją dzisiaj skończyć. Zobaczymy, jak tam senior sobie da radę. Na razie jest fajny, długi odcinek. Potem zaczną się już kliny. A wiadomo, że na klinach tego czasu najwięcej schodzi.
Masz.
Nagram jeszcze, wy jesteście, chyba was widać będzie. Ale ładna się, słuchajcie, aura pogodowa zrobiła. Za nami zachód słońca. Sypiemy kolejna oczywiście przyczepa w locie. Ale kurzy się nie z tej ziemi. A dlaczego ustał wiatr? Zrobiło się bardzo spokojnie. I nie chce ten kurz w ogóle iść do góry. Wszystko się osadza na tej takiej dolnej warstwie. Także ujęcia naprawdę wychodzą bardzo fajnie. Czy ze zdjęć, czy z filmu. I muszę wam powiedzieć, że praktycznie zbliżamy się do końca już tej działki. Choć tak jak wcześniej wspominałem, mamy tutaj klin. I ten klin tak będzie troszeczkę czasowo się ciągnął. Ale jest dopiero godzina 20:20, także sądziłem, że nie damy rady dzisiejszej działki 27 hektarowej praktycznie skończyć, a jednak widzicie, jeżeli się nic nie zepsuje, to na pewno ją dokończymy. No i ze mną misiaki jeszcze z kolacyjką wpadły. <laughs> Haha, tak jest, dalej są. Tu Misiu siedział już troszeczkę dłużej ze mną. Mama dojechała samochodem.
O.
I mi tutaj dzielnie teraz towarzyszą. Tak się ten mały brzdąc rozgadał, a jeszcze rok temu w wózeczku jeździł, taka mała pierdółka.
Ignaś!
Teraz zobaczcie, jak urósł, zdrowy, duży chłop, nie? A już za kierownicę.
Tylko kierować chcę.
I już jedzie.
Zobacz, jaki zacierz teraz zrób. Z przodu.
Już jedzie.
Pokaż.
No jedź. Kieruj.
Jedzie Ignaś?
On już się przymierza, niedługo też będzie kierował. No zobaczcie, to będzie kierowca. Traktorzysta znaczy się. No i także tak to widzicie wygląda. Kolejny dzień koszenia pszenicy, kolejny kawałek za nami, kolejne tony w magazynie. Także cieszy to. Tak jak mówiłem wcześniej, z plonowaniem jest całkiem sympatycznie. W tym roku przynajmniej na naszym terenie nikt nie powinien mieć powodów do narzekania. Ja to mogę powiedzieć z ręką na sercu. Uważam, że kiedy rzeczywiście jest źle, warto jest o tym mówić i nawet trzeba o tym mówić, ale kiedy jest też dobrze, bo też nie powinniśmy o tym zapominać, bo gdzieś tam pojawiają się komentarze, że jesteśmy nienormalni, niepoważni, bo podajemy wydajności, że są za duże, a my przecież walczymy o suszę. Więc ja tylko przypomnę, że my nie walczymy o suszę, tylko walczymy z suszą. I te pojęcia, tych pojęć nie należy mylić, tak żeby to wszyscy zapamiętali. Bo mi się wydaje, że jeżeli plony też są dobre, powinniśmy się, nie wiem czy może tym chwalić, ale po prostu mówić, że jest ok, a nie na takiej zasadzie, że rolnicy to tylko płaczki i nic więcej. I co, synuś, kończymy ten odcinek w końcu o normalnej jasności, bo zazwyczaj wszystkie vlogi żniwne kończymy gdzieś godzina 22, 23, kiedy jest ciemno, a tym razem skończymy już jeszcze o zachodzie słońca.
Zrób ładnie, papa.
Zrobisz wszystkim papa?
Papa, <laughs> ślicznie.
Papa! Widzicie, synu wie, co trzeba zrobić. Trzeba wiedzieć, kiedy ze sceny zejść, nie?
Cześć wszystkim.
Trzymajcie się i do następnego odcinka.
Hej.